Cześć, dziś jesteśmy w Lesznowoli, na osiedlu przy ulicy Okrężnej. Pokażę Ci nowoczesny segment w otulinie malowniczej przestrzeni. Zapraszam do oglądania. 80-metrowy segment mieści się na osiedlu z 2021 roku. Sercem domu jest przestronny, wykończony ze smakiem salon otwarty na kuchnię. Jest dobrze doświetlony dzięki dużym oknom. Wyjdziemy stąd na olbrzymi taras z ogrodem. Można z niego korzystać również w gorszą pogodę dzięki rozwijanemu żaglowi. Na parterze mieści się również toaleta oraz schowek. Na piętrze odpoczniesz w ponad 9-metrowej sypialni. Łazienka z wolno stojącą wanną i prysznicem będzie ulubionym miejscem relaksu domowników. Drugi pokój ma 8 metrów i możesz urządzić w nim gabinet lub pokój gościnny z pięknym widokiem. Wszystko dopełnia przestronna garderoba. Zachodnia ekspozycja pozwala na podziwianie zachodów słońca z każdego miejsca w tym domu. Przed budynkiem do Twojej dyspozycji będą dwa miejsca postojowe. Jeżeli poszukujesz alternatywy dla mieszkania w mieście, a jednocześnie zależy Ci na dobrze skomunikowanym miejscu, ta oferta jest dla Ciebie. Chcesz poznać więcej szczegółów? Zadzwoń.